Hej kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z filmikiem, o którym już dawno mnie prosiłyście. Otóż na Instastory bardzo często pokazuję Wam produkty, których używam, dlaczego ich używam. I wiele z Was zadało mi właśnie pytanie, jak ja to robię, że walczę z celulitem, jak ja to robię, że mam taką sylwetkę i takie ciało po dwójce dzieci i mimo wszystko mojego wieku, bo nie mam już 15 lat. Także postanowiłam zebrać się wreszcie w garść i nagrać Wam ten filmik. Zacznijmy od tego, że ja już od lat uprawiam sport, chodziłam do szkoły baletowej, o czym wiecie. Zawsze byłam bardzo aktywna fizycznie, ale nie tylko, już od najmłodszych lat zawsze inwestowałam bardzo w te moje pierwsze kremy. Już jak byłam nastolatką, tam miałam 15-16 lat, zawsze jakoś tam oszczędności wydawałam na jakiś krem ujędrniający, czy krem wyszczuplający, czy krem, który właśnie miał walczyć z celulitem. Mimo bardzo chudej sylwetki, bo zawsze byłam bardzo szczupła, starałam się mimo wszystko dbać o to, by właśnie ten celulit mi nie powstał. Oczywiście tutaj nie muszę dodawać, że nie tylko osoby otyłe walczą z celulitem. Też osoby bardzo szczupłe mogą go mieć. Niestety ponad 90% kobiet walczy właśnie z tą nieprzyjemną i jakże nieestetyczną rzeczą. Pocieszę Was też bardzo, że mężczyźni prawie nie zauważają celulitu. To my kobiety nie lubimy go, nie chcemy go i dlatego z nim walczymy, bo tak naprawdę mężczyzna, jeśli kobieta ma trochę celulitu na pośladkach, to on na to nie zwraca uwagi. Taka jest prawda. Ale mimo to my chcemy dobrze wyglądać dla siebie i dla innych kobiet, dlatego walczymy z tym celulitem i dlatego firmy kosmetyczne zbijają majątek. Zacznijmy od tego, że żaden krem nie zrobi cudów. Ja używam kremy, wiem, że one działają, mogę Wam to zagwarantować, ale same kremy nie zrobią cudów. Także jeśli chcecie używać tylko kremu, to niestety możecie wyłączyć filmik, bo na pewno nie rozwiąże Waszych problemów. Musicie zrobić trzy rzeczy. I jest to zdrowa dieta, aktywny tryb życia i oczywiście jakiś dobry kosmetyk. Te trzy rzeczy spowodują, że naprawdę Wasze uda, Wasze pośladki, Wasze ciało będą wyglądało wyśmienicie jeszcze przed wakacjami. Mamy mało czasu, ale uwierzcie mi, jeśli od dziś po oglądnięciu tego filmiku zaczniecie stosować moje rady, to na pewno pozbędziecie się w dużej ilości, jak nie całkowicie, tej nieprzyjemnej pomarańczowej skórki na Waszym ciele. Także co?
Zaczynamy. Od dziś wyeliminujcie nie całkowicie, ale w dużym stopniu sól i cukier. Są to rzeczy, które naprawdę magazynują cukier w organizmie, tłuszcz i jeszcze dodatkowo wodę. I to niestety powoduje właśnie, że na naszych udach i pośladkach gromadzi się celulit. Także jeśli już musicie zjeść sobie coś słodkiego, to zjedzcie coś bez cukru, owoce, warzywa albo gorzką czekoladę. Uwierzcie mi, że teraz te modne soki wyciskane z warzyw i owoców są nie tylko modne, ale i bardzo, bardzo zdrowe. Sama takie soki sobie robię, bardzo często na Instastory Wam je publikuję. Piję często sok ze świeżych buraków wyciskanych i to też, uwierzcie mi, poprawia właśnie stan skóry. Oprócz tego, oprócz takiej zdrowej diety, zawsze inwestuję też w witaminy, ale nie w witaminy, które pomogą mi schudnąć, które zrobią cuda za mnie. Biorę tych witamin naprawdę niewiele i są to zawsze te same. Kolagen i witamina C. Są to dwie rzeczy, których zawsze brakuje w naszym organizmie. Witamina C, po prostu nasz organizm nie produkuje jej. Jesteśmy jednym z niewielu zwierząt, które nie są w stanie same po prostu wytworzyć, wyprodukować tej witaminy. Także bardzo Wam ją polecam, bo cierpimy na chroniczny brak witaminy C, a witamina C w organizmie jest odpowiedzialna za wszystko. Jest też odpowiedzialna właśnie za przyswajalność kolagenu. Za co odpowiedzialny jest kolagen, myślę, że już wiecie. Odpowiedzialny jest za skórę, za nasze organy, za wszystko, za to, by właśnie skóra miała taki elastyczny stan. Niestety po 25 roku życia nasze ciało już przestanie produkować kolagen i przez to zaczyna się ten proces starzenia. I to nie chodzi tylko o zmarszczki, ale chodzi też właśnie o to, by ta skóra była elastyczna, by ta skóra była jędrna i była taka zdrowa, świetlista. Tutaj te witaminy są akurat z naszej polskiej firmy, jest to Colway. I ten kolagen jest tutaj wzbogacony właśnie algami i witaminą E, które też wspomagają właśnie walkę z celulitem i z tą taką nieprzyjemną tkanką. Oczywiście nie namawiam Was do zakupu tych akurat produktów, bo na rynku mamy ich dość sporo. Zwróćcie tylko uwagę, z czego jest pobierany ten kolagen i jak dużo jest go w naszym produkcie. To mogę zagwarantować, jest dobry produkt, jest to kolagen, który jest pobierany z ryb słodkowodnych, także on jest bardziej po prostu przyswajalny przez naszą skórę, przez nasze ciało, jest bardziej kompatybilny z nami. Oczywiście kolejną rzeczą jest też gimnastyka. Kto mnie śledzi od jakiegoś czasu, to on wie, że ja od lat ćwiczę. Ostatnio znowu wróciłam do mojego ukochanego pilatesu i do jogi i myślę, że to też bardzo pomaga mi właśnie zadbać o moją sylwetkę. O to właśnie, by skóra była jędrna i by ciało było takie fajne, umieśnione. To też sprzyja bardzo pozytywnie, by właśnie wyglądało to ciało fajnie. Oczywiście nie polecam tutaj takich spacerów jak emeryci. Zrobimy sobie 10 km, ale tak wolnym krokiem, że nawet nie mamy zadyszki. Wracamy do domu, owszem, mózg się dotlenił, czujemy się lepiej, ale tak naprawdę to nie był taki spacer cardio i on nie pomoże nam wyeliminować tej tkanki tłuszczowej, czy właśnie zgubić kilku kilogramów. Także polecam takie spacery, prawie bieg, szybkim krokiem, wspomóżcie się rękoma, bo wtedy pobudzamy też tutaj trawienie. I taki szybki spacer, na przykład też ze schodów, pod górkę, bardzo nam pomoże, by właśnie ujędrnić tą część tutaj na udach i pośladkach i by wyeliminować tą nieprzyjemną pomarańczową skórkę. Jeśli Wasz tryb jest siedzący, jeśli pracujecie przy komputerze albo w ogóle siedzicie w pracy bardzo często, albo po prostu siedzicie przed telewizorem cały dzień, to możecie mi uwierzyć, że żaden krem nie zadziała. To alarmuję do Was, by właśnie minimum 2-3 razy w tygodniu spędzić pół godziny na takiej gimnastyce. Myślę, że tylko wtedy zobaczycie jakieś efekty. Pamiętajcie, by nie zakładać nogi na nogę, bo to też tutaj blokuje przepływ krwi. Nie zakładajcie bardzo obcisłych spodni, bo to też blokuje ten prawidłowy przepływ krwi. Jeśli wreszcie zdecydujecie się na gimnastykę, na jakikolwiek wysiłek fizyczny, to pamiętajcie, że tylko regularność Wam przyniesie jakiekolwiek efekty. Odradzam raczej pójść na siłownię na godzinę raz w tygodniu i zrobić sobie taki wysiłek, że przez 2 dni nie możecie chodzić. Lepiej to rozłożyć na 2 razy, pójść sobie raz na pół godziny i drugi raz na pół godziny, albo tak jak ja w zaciszu domowym wykonywać sobie pilates czy jakąś inną dziedzinę sportu 2-3 razy w tygodniu, kiedy macie czas. Na przykład ja dzisiaj rano wstałam o 6:30, wykonałam sobie 40 minut pilates i czułam się o wiele lepiej i wcale nie czuję się bardziej zmęczona. Wręcz przeciwnie, czuję, jakbym miała dużo więcej energii. Na pewno jutro sobie to odpuszczę, ale znowu pojutrze znowu wrócę do moich ćwiczeń. Nie wykonuję zawsze tych samych ćwiczeń. Są to różne skedy, na przykład w jeden dzień poświęcam więcej czasu na brzuch, w inny dzień poświęcam więcej czasu na pośladki i to już zależy od tego, jak się czuję, co chcę. Nie chcę się zmuszać i nie radzę Wam się zmuszać do ćwiczeń, że to już jest taki dla Was wysiłek, że już nie dajecie rady. To ma też być przyjemność, także znajdźcie sobie dyscyplinę, sport, który Wam sprawia też troszkę przyjemności, bo wtedy z pewnością będziecie do niego częściej wracać, chętniej wracać i stanie się to Waszą częścią takiej rutyny. Dodam tutaj rzecz oczywistą, myślę, dla każdej z Was, bo to nie chodzi tylko o walkę z celulitem, O zdrowy tryb życia, ale ogólnie o dobry stan naszej skóry, naszego ciała, naszego organizmu. Dodam tutaj też, że bardzo ważne jest picie wody. Myślę, że to już wiecie, że tego nie muszę Wam tłumaczyć dlaczego. Po prostu piciem dużej ilości wody wspomagamy nasz organizm, pomagamy mu w tej ciężkiej pracy każdego dnia i eliminujemy toksyny z naszego organizmu. Przejdźmy teraz do trzeciej bardzo ważnej rzeczy i oczywiście ona nie zadziała, jeśli nie wykonamy pierwszych dwóch, ale na pewno wspomoże pierwsze dwa, więc jest to też taka ważna rzecz. I przechodzimy tutaj do kosmetyków. Oczywiście zanim nałożymy sobie jakikolwiek krem, ja mam dwa narzędzia, które pomagają mi w tym, by te kosmetyki lepiej, szybciej i mocniej zadziałały. I otóż są to te dwa gadżety. Jedna jest to szczoteczka, którą myślę, że już znacie. Taką szczotkę z takimi wypustkami znajdziecie w każdym sklepie.
I ona
Kosztuje naprawdę niewiele. Jest to szczotka, która po prostu pomaga nam pod prysznicem masować nasze ciało. Robimy ten masaż mocno, nie tak, by nas aż wszystko bolało, ale na pewno musimy robić to bardzo mocno. I właśnie masujemy każdą część ciała, zaczynając od dołu. Od lat używałam właśnie tej szczoteczki albo takich po prostu zwyczajnych rękawiczek.
ku górze.
Aczkolwiek te rękawiczki eliminują martwy naskórek, ale myślę, że lepszy do masażu, jeśli chodzi o celulit, jest właśnie takie rozwiązanie. Ostatnio natomiast dostałam od Coco Collection paczkę, w której dostałam prześwietną szczotkę z firmy Yasumi. I powiem Wam szczerze, zakochałam się w tej szczotce od pierwszego użycia. Jest to szczotka z naturalnego włosia, więc jest to super rozwiązanie dla osób, które kochają naturalne produkty. I jest to szczotka, która boli. W sensie takim boli. Ja, żeby wzmocnić działanie tej szczotki, robię masaż na sucho. Wchodzę pod prysznic i na suche ciało na przykład nakładam produkt, jakiś peeling albo coś, co chcę, by właśnie zadziałało i zaczynam masaż. I ten masaż robię tak dość mocno, trę całe ciało i oprócz tego, że czyszczę super ciało, eliminuję cały brud, eliminuję martwy naskórek, to pobudzam krążenie. Po prostu przyspieszamy ten przepływ limfy. Kiedy zrobimy tak mocno ten masaż, oczywiście nie mocno, żeby Wam zaraz się zaczerwieniło i spuchło całe ciało, ma być to oczywiście masaż w niektórych miejscach przy dekolcie czy na biuście troszeczkę słabszy, a może na udach, czy pośladkach, czy na brzuchu możemy trzeć troszeczkę bardziej. I mogę Wam zagwarantować, że przy użyciu tej szczotki, przy każdej kąpieli zmniejszy widoczność Waszego celulitu, poprawi stan Waszej skóry.
Jest niesamowita, bardzo wygodna, możemy też masować sobie skórę <laughs> pleców. Odradzam używanie tej szczotki na twarz i dekolt, bo jest troszkę za mocna, ale na całą resztę ciała jak najbardziej. Dlaczego tak fajne jest właśnie masowanie, szczotkowanie naszego ciała? Dlatego, że później, jak nałożymy sobie nasz krem, to po prostu substancje odżywcze z naszego kremu, z naszego kosmetyków, które nałożymy później, szybciej się wchłonie i głębiej się wchłonie. I co za tym stoi, lepiej zadziała. Ja tu mam kilka z kosmetyków, których używam już od jakiegoś czasu i są to kosmetyki, które ze szczerym sercem mogę polecić. Wiele z Was właśnie pisało, jaki krem mogę Wam polecić na celulit, na ujędrnienie ciała. Nie ma takiego jednego, który uważam, że zrobi cuda. Każdy z tych kremów wspomagany dietą, wspomagany gimnastyką, wspomagany masażem zadziałał. Także myślę, że jak najbardziej mogę Wam je polecić. Może zacznijmy od tego, że zawsze cały rok stosuję peelingi na ciało. I są to przeróżne peelingi. Na przykład bardzo fajny jest ten z Lirene. Jest to peeling żurawinowy, cukrowy. Naprawdę bardzo fajnie poprawia stan skóry, ona ma taki ładniejszy koloryt. Oczywiście tutaj ten peeling, on jest za słaby, bo on ma takie bardzo małe drobinki, przepiękny zapach, ale on jest za słaby, by walczyć z celulitem, także nie takiego peelingu musicie szukać, jeśli chcecie walczyć z pomarańczową skórką. To jest peeling, którego używałam codziennie przy każdej kąpieli. On jest delikatny i on na pewno poprawia stan Waszej skóry. Kolejnym peelingiem ze względu na skład jest peeling kokosowy i jest to Efektima i on ma właśnie takie działanie pojędrniające, ma tu naturalne drobinki peelingujące z łupinek kokosa, aczkolwiek ten peeling jest tak słaby, te łupinki są tak drobno zmielone, że prawie ich nie wyczuwamy, ale sama konsystencja po prostu tego peelingu mi się podoba, bo ja ją nakładałam na nogi i pozostawiałam 10 minut i po prostu w ciągu tych 10 minut masowałam sobie szczotką. I wtedy te substancje odżywcze, które są w tym kosmetyku, one się lepiej wchłaniały i działały pod skórą. Także odradzam nakładanie pod prysznicem, jak Wasze ciało już jest mokre, takiego peelingu i zaraz spłukanie go po minucie, bo on po prostu nie zadziała. Musicie pozostawić jakikolwiek kosmetyk na kilka minut. Świetnym też rozwiązaniem jest Coffee Miracle, jest to naturalny peeling kawowy i tu jest ta ważna kawa, która też ma takie działanie właśnie, zwalcza celulit. Jest tu też olej migdałowy, sól z Morza Martwego, witamina E, masło shea, olej makadamia, olej kokosowy, naprawdę wszystkie składniki, które świetnie radzą sobie właśnie z walką z celulitem.
Także bardzo Wam polecam ten peeling ze względu na to, że on jest niedrogi, ale on jest naprawdę bardzo skuteczny. Zobaczcie sobie też jego opinię na stronie wizaż.pl, bo on zbiera prześwietne opinie. Dużo osób z niego jest bardzo zadowolonych. Oczywiście same możecie sobie też wykonać taki peeling z kawy, z fusów z kawy, która Wam pozostaje w domu, ale na przykład mi się nie chce z tym bawić. Ten peeling jest też wspaniale wzbogacony właśnie innymi składnikami, dlatego myślę, że za cenę, którą ma, jest warty jak najbardziej i co też bardzo ważne, działa. Możecie sobie też ten peeling nałożyć, poszczotkować się później. By jeszcze wzmocnić działanie tego peelingu, możecie owinąć się folią, taką plastikową folią w domu i pozostawić to na 10 minut. Mówię Wam, efekt jest gwarantowany. Stan skóry naprawdę się poprawia, skóra jest bardziej ujędrniona, ma ładniejszy kolor i ta walka z celulitisem jest naprawdę bardziej skuteczna, także jak najbardziej polecam ten produkt. Kolejnym kosmetykiem, który według mnie mi się sprawdził i który bym poleciła, to jest na przykład kolejny kosmetyk Efektima i to nie jest film sponsorowany przez Efektimę, to jest jakiś przypadek. Celulift. Jest to serum antycelulitowe i tutaj mamy kofeinę, teofilinę, teobraminę i olejek z zielonej kawy. Też ważny składnik, ekstrakt z zielonej herbaty, także jeśli macie jakiś krem z ekstraktem z zielonej herbaty, to też jest bardzo fajny składnik. No i ten, oprócz tego, że te serum miało super konsystencję, super się wchłaniało, dały taką świeżość czułam na nogach, kiedy go nakładałam. Bardzo szybko się wchłaniał, no i poprawił kondycję na moich nogach. Także też bardzo polecam ze względu na to, że on też nie jest drogi, a skuteczny. Nie warto czasem wydawać fortuny na krem, bo nie zawsze po prostu uzyskamy. Myślę, że wiele osób wydaje fortunę na krem i po prostu później jest rozczarowana. Mówi, że ten krem nie działa, bo wymaga od tego kremu, że zastąpi wszystkie inne punkty, czyli dietę i gimnastykę, i sam jeden krem zdziała cuda. Po prostu nie ma takiego kremu. Nie istnieje jeszcze takiego kremu, nie wymyślili, żeby zdziałał naprawdę cuda. Ostatnim kremem, który testuję, który doszedł do mnie z jakiś miesiąc temu, jest krem firmy Tolpa. Jest to krem, nocny turbokrem antycelulitowy z efektem ultradźwięków. Jest to krem, który nakładamy na noc. Dlaczego na noc? Dlatego, że podczas właśnie snu nasze ciało się regeneruje, dochodzi do takich najważniejszych procesów odnowy w naszym organizmie. Dlatego warto jest właśnie mocny krem na twarz czy mocny krem na ciało nałożyć nocą. On wtedy lepiej zadziała. I jak ja tutaj też to robię? Może zakładam go jeszcze przed spaniem, dużo wcześniej i owijam się właśnie też taką folią. Dlaczego ta folia, ta plastikowa folia tak dobrze działa i dlaczego tak wszyscy ją polecają? Dlatego, że po prostu doprowadzamy do tego, że zmuszamy składniki aktywne, które znajdują się w balsamie, by przeniknęły do ciała. One się nie ulotnią, tylko po prostu przenikną do naszej skóry. I tak samo działają też maseczki na twarz. To jest to samo działanie. Jeśli nałożymy taką maseczkę, takie płótno na naszą twarz, to też zmuszamy, by wszystkie składniki aktywne się nie ulotniły, tylko wchłonęły się w naszą skórę. I tak samo działa właśnie krem, jeśli owiniemy się taką folią. Także jeśli już jesteście naprawdę zdesperowane, jest mało czasu przed wakacjami, to polecam takie rozwiązanie. Gimnastyka od dziś. Zdrowa dieta, eliminujemy słodycze, eliminujemy sole niepotrzebne. Możemy to zastąpić gorzką czekoladą, która da nam też dużo energii dzięki magnezowi, który jest w środku i oczywiście kosmetyka. Szczotka albo rękawica, to już co macie pod ręką, co macie w domu i krem. Oczywiście czekam na Wasze wiadomości, Wasze komentarze, który z moich sposobów Wy stosujecie, czy którykolwiek jest dla Was nowością, co Wy polecacie, czy też walczycie z tą zmorą każdej kobiety. Teraz się z Wami żegnam, zapraszam do innych moich filmików i to tyle na dzisiaj. Cześć Wam!